Siemka, z tej strony Skubana, przed wami Transport Fever dwa. No to zaczynamy.
Thanks to cleverness and luck, you have a gold mine all your own.
Musimy znaleźć mi, yy, złoże, yy, czy kopalnię.
The former owner, a gallant soul by the name of Susie, who plays a lousy hand of poker, already took care of the groundwork.
Teraz musimy samouczek przejść.
Now, get an overview and find out where the riches lie.
No, chyba już. A, przesuń widok. Dobra, teraz dopiero zauważyłem z lewej strony.
Discover the entrance to the tunnel.
Tutaj musimy teraz przesunąć widok na kopalnię. Znajdź wejście do tunelu. Tylko którego? Hmm. Może tu gdzieś wyżej? No co jest? Aha, i kliknij na kopalnię, dobra. <laughs> Okej.
What a promising claim. Even though only a few boulders have been mined so far, there's no reason to lose heart.
Dobra, będziemy potrzebować drewno.
You'll just have build a station where the horse carts can be packed with logs.
Więc tak, musimy zbudować teraz stację pojazdów w tym wyznaczonym miejscu.
Explain to the sort of thick-skulled driver which route he should take.
Aha, dobra. Jeszcze musimy linię wytyczyć transportu. Teraz dopiero zbudować y, zajezdnię.
There's got to be a small depot to park the horse-drawn carts too.
Dobra.
Everything's all set.
I teraz musimy kupić
All you have to do is to get hold of a cart.
zaprzęg konny. O, jeszcze musimy go do, dodać do tej linii.
It won't be long before it's possible to dig deeper. Well then,
I teraz musimy poczekać, aż zostanie przewieziona drzewo. Jak widzimy, tutaj się pojawia drzewo z tego lasu. Co ciekawe, im więcej zabieramy stąd, tym większy poziom, większa przesyłka jest, bo jest większa um, produkcja. I w ten sposób możemy po prostu więcej przewozić z danego miejsca, ponieważ się powiększa ilość przesłanych, przesłanych, czy przewiezionych rzeczy.
Ha! Not everything that glitters is gold.
Dobra.
Maybe your poker partner was sharper than you thought. Despite all the hardship, the mine only brings in a few chunks of silver ore.
Hmm.
So, I got rid of the silver mine for a decent amount.
Jeszcze tutaj tylko kupię więcej tych y, wozów.
To invest this money in a lucrative venture.
Hmm.
There's an excellent opportunity. All the ore from the mine must be transported to the silver mills down the valley.
I trochę się to powiększy,
A railroad that takes over the transport will be a promising.
żeby więcej wysyłali tego drewna. I tutaj. O, to jeszcze z dwa. Dobra. Teraz to będzie pomału rosnąć. Dobra. Teraz zbudujemy sobie... Hmm, to ma być stacja końcowa transportu towarowego. Przyciskiem M, M i N. Nie to? No to, tylko... Aha, bo tu musimy zmniejszyć na sto dwadzieścia. Przyciskiem M i N możemy obracać przed tymi budynkami.
Terrain is treacherous and requires
Dobra, teraz musimy znaleźć brakujące tory na trasie pociągu i je po prostu zbudować, połączyć. Tutaj też było, z tego co pamiętam. I tutaj most. Dobra.
Build a railroad route that rapidly transports all the ore to the valley.
Mhm, teraz musimy wyznaczyć linię. Linię transportu kolejowego
A respectable railroad calls for a proper railroad yard.
i zbudować zajezdnię kolejową.
A truly well-done structure. Now it just needs to be connected.
I tak w miarę zrobił.
It's high time to buy a locomotive together with a few freight.
I teraz musimy kupić lokomotywę trzema wagonami. Tu kupimy lokomotywę, wybieramy wagon towarowy No i kupujemy. Dodamy to do linii numer dwa i już będzie przesyłane, transportowane srebro tutaj do tego miasta.
Handsome the horse. Time to send it on its maiden journey.
Musimy poczekać, aż,
Ore transport is picking up speed. With a little luck, it'll make you richer than all the silver in Nevada.
aż zostanie to przewiezione. Skład drewna kopalni i tu się poziom powiększa. Ale można by więcej tych wozów za ten czas kupić.
Yes, the deed is done. First train is rolling down the line.
Nie wiem, czy nie przesadzę, a
People are dropping everything to cheer you.
będą tylko moje wozy jeździć, nic więcej.
Don't pass up the chance to climb aboard. Give 'em a friendly wave.
Spróbujemy podnieść tutaj poziom. I tak, musimy czekać, aż pociąg dojedzie. Tutaj możemy sobie kamerkę włączyć i jechać razem z pociągiem. Dobra. Mhm. Teraz dopiero. Dobra, dajmy sobie widok.
Let's have a big round of applause.
I na pociąg? No, to było. Dobra.
Thanks to your railroad, silver smelting is moving fast and furious.
Chyba, chyba się udało. Ok.
And hooray! Find out about the needs of your future passengers.
Ok, teraz musimy włączyć warstwę zagospodarowania terenu, które te warstwy znajdują się po lewej stronie, w górnym rogu. I będziemy mogli tylko w tym mieście, nie w tamtym.
Needed to rail.
Wcześniej akurat popełniłem błąd i nie wiedziałem czemu. Będziemy mogli uruchomić transport publiczny. W którą stronę? Mhm, dobra. Tu, tu i jeszcze jakieś jedno miejsce było. Dobra. Teraz zbudujemy zajezdnię drogową.
Sure, just don't miss any stops.
Czemu? Aha. Jeszcze linia. Nowa linia. Nie stąd. Stąd, tu i tu. Tylko moment, bo mi się zrobiła kolejowa.
Built in the horses can be hitched up and the coaches can wait.
Nie wiedzieć czemu. O, teraz jest dobrze.
No i też musimy tą zajezdnię zbudować. W miarę równo, żeby to... I teraz musimy
Sent coaches and horses so that you could get started.
powóz z końmi kupić. E, nawet trzy. I to dać do tutaj zielonej linii.
Great.
Musimy poczekać, aż zostanie przewiezionych pięciu pasażerów.
Passengers are already waiting.
Dobra. Jak tutaj sobie radzą? No. Jednak jest za dużo tych wozów.
The territorial Enterprise reports.
Widzicie, przegiąłem. <laughs> Mm.
A beast is up to no good in the area. According to eyewitnesses, it leaped from tree to tree.
Wyślemy kilka do zajezdni,
It was ten feet tall, had a shaggy black pelt and enormous feet. Ask the reporter what it
bo nie są potrzebne. Nie jest aż tyle ich potrzebnych, się okazało. Myślałem, że to... Dobra, nieważne, popełniłem błąd. Chciałem za szybko. Taki przewozi cztery jeden. Tego też damy do zajezdni. Dobra. Aha, tu jest potworna bestia. Też miałem spory problem z tym zadaniem.
The reporter, Clemens, has revealed his source to you, an old good-for-nothing by the name of Sam Hall.
Musimy na ten tak budynek nacisnąć.
A saloon in Virginia City. Could be he means buying him a couple of shots of hard liquor before we uncover the truth.
Poszukaj kolejnych wskazówek. Mm.
The good man was happy with the information.
Tu jest Rancho
The monster got a few feet taller with each whiskey you bought him.
Ponderosa, tak, o ile dobrze czytam.
Gobbles up whole cows.
I teraz też musimy obrócić kamerę.
The remains out of his teeth with a wagon tongue. More importantly, hanging around near the Ponderosa Ranch, if it's not mistaken.
I tutaj gdzieś powinna być wskazówka. Wcześniej tu klikałem i mi to zadziałało. Kurczę, no. Aha, okej, okay, zadziałało.
Car son didn't take too kindly to the Ponderosa Ranch.
Nie wiem, kliknąłem prawym albo lewym.
Apparently you're not the first to on the monster's heels.
I ostatnie miejsce, ostatnia wskazówka jest w tym miejscu.
The rancher claims that dozens laid siege to their land. Just when he was about to run them off, they hurried away towards Lake Tahoe with a paper hot off the presses in their hands.
Strasznie długo tego szukałem. O co chodziło. Czyli tutaj na ten budynek też trzeba nacisnąć. Koło jeziora, dobra. Mhm.
Where not too long ago there Is nothing more than a dreary two-bit town. Make sure the rest of the world is finally connected to Carson City.
Dobra, czyli teraz musimy zbudować dworzec kolejowy dla pasażerów. Mm. E, tak, teraz tory. I połączymy, o nie tak, połączymy z istniejącą linią. O, coś, coś źle zrobiłem. Dobra.
Buy a train arrangement that brings people from all over the world to Carson City.
Ym, linia, nowa linia ym, transportu. I teraz zajezdnia kolejowa. Nie tu. No i tory. Dobra. Teraz trzeba kupić trzy pociągi, yy, lokomotywę i trzy wagony pasażerskie.
Time to inaugurate the line from Reno to Carson City, a town built on
I to dać do tej linii numer cztery. I już będą przewożeni pasażerowie.
There's firewood up in Glenbrook that'll get the steam engines in the silverworks puffing real nice. But watch out that you don't cross paths with the Cartwrights on the road.
Mhm. Dobra, czyli teraz musimy sobie
You barely got away from the Cartwright boys. Now get a respectable load of logs down to the valley as fast as possible.
odblok- musimy odblokować nowe miejsce właśnie tych y, poboru tych kłód z tego rancza, czyli tu musimy zbudować stację ciężarówek, zrobić nową linię.
Ranchers come back.
Nie tutaj, tu. No i wysłać kilka wozów towarowych. Źle nacisnąłem. Dobra. I już nasze wozy jadą kupić, pozyskać. Dobra.
The territorial
Jak tutaj powiększył się? dziewięćdziesiąt dziewięć procent. No pytanie, czy to się powiększy. Aha, poziom już jest maksymalny, czyli to nic nie dało. Po prostu przez to, że to jest samouczek, to się tutaj aż tak tego nie da rozwinąć. To nie jest to, sprzedam to. To nie ma sensu. Dobra. Już jadą y, nasze wozy po, po drzewo.
We're off and running.
O, czternastu pasażerów jest w tym pociągu.
Riding your beautiful railroad.
Mhm. Poczekamy aż dojedzie. Ile tutaj osób czeka? Czy nie zdążyłem zobaczyć? dwadzieścia cztery. Czyli jeszcze raz będzie musiał przebyć tą drogę pociąg. No i dobra. Czyli w sumie musimy poczekać, aż kłody zostaną dostarczone tutaj do tej, no tutaj do jakieś wypalenie w piecu. Tego nazwijmy magazynu. Dobra, nieważne. Mm. O.
Thanks to the supply, silver ore processing is running at full swing, which means your transport business.
No i w taki oto sposób. Ok, zadanie ukończone. Czyli jeszcze musimy poczekać, aż zostaną, zostanie odpowiednia ilość ludzi przewiezionych z powrotem do Carson City i już będzie najprawdopodobniej koniec samouczka.
Automatyczny zapis. No i dobra. No i dobra. Zostało ukończone pierwsze zadanie.
Silver spring. Cluster of pathetic shacks has become the swankiest town.
Dzięki za oglądanie filmu, komentujcie, oceniajcie.
Find the
Trzymajcie się, cześć.
the island of Java. Tropical.